Miniony tydzień okiem jasnowidza, czyli gawędy Marka Szwedowskiego. Co przyniósł nam miniony tydzień? Czy był inny od poprzednich? Myślę, że szczególnie nie. Jeśli chodzi o politykę, no to mam już dość. Przecież ci wszyscy politycy zachowują się tak, jakby wydawało im się, że będą żyli wiecznie, że pozostaną na tej ziemi i będą tą władzę dzierżyć. W dni parzyste będzie rządził ten, w dni nieparzyste będzie rządził ten. To trzeba by chyba tak zrobić. Nawzajem sobie tą władzę wydzierają. Ten kopnął tego, ten walnął temu, a ten wyciągnął temu, że jak był mały, to nie nosił pieluch, ten znowu nosił pieluchy i tak w koło Macieju. Czy przewiduje, że będzie lepiej? A nic nie przewiduje. Czasem mnie się pytają, jakaś gazeta do mnie napisze, czy mógłby pan powiedzieć, bo pan przecież wszystko widzi. Wszystko. O, ciekawe, dobra. Czy coś się zmieni w polityce, kto wygra, kto przegra? Przestałem to robić. Czasami coś tam gdzieś rzucę, jak sobie pomyślę, ale generalnie rzecz biorąc, to po prostu już mi się nie chce. Mam dość polityki, mam dość tych ludzi, mam dość tego wszystkiego. Jeżeli oni mają mnie reprezentować, od dzisiaj mam apel, proszę mnie już nie reprezentować. Ja nie chcę być przez państwa reprezentowany i jak większość społeczeństwa mam dość takich ludzi, którzy mówią, że będą nas na arenie światowej reprezentowali. Sami niech się nauczą, sami niech się wyprostują, a potem niech powiedzą, że będą mnie reprezentowali. I jeżeli ktoś mówi, że robi to w imię dla Polski, w imię honoru, to po prostu przypala mi się woda w czajniku na herbatę. Kiedy patrzę na to wszystko, na to wariactwo, ktoś do mnie mówi, proszę pana, pan jest wariat. Ja wtedy odpowiadam, ja jestem wariat? Kochany panie, włącz pan telewizję, właśnie lecą obrady Sejmu. No porównamy, kto jest lepszy. Niech pan nie uwłacza. <laughs> Generalnie rzecz biorąc, ci ludzie, kiedy kiedyś odejdą, pójdą w zaświaty, dopiero się zdziwią, dopiero im się wytłumaczy, co narobili, co zrobili i jak żyli. Ale oni o tym nie myślą. Oni tylko walczą, walczą i jeszcze raz walczą. Można by powiedzieć, ale mamy waleczny naród. No tak, tylko że ta waleczność to jest głupota, a głupota to jest ich waleczność.
A więc omijając politykę szerokim łukiem, bo tu właśnie uśmiała się kasztanka Piłsudskiego, co wydarzyło się jeszcze ciekawego? Otóż zobaczyłem na internecie, że powstał nowy portal, gdzie wróżki zębuszki dwadzieścia cztery godziny na dobę siedzą i zmieniają nasze życie. A naiwny naród śle es em esy dwa pięćdziesiąt, sześć pięćdziesiąt, a może i więcej, wierząc, że w ciągu dwóch minut poprawi im się całkowite życie. Całkowicie życie im się zmieni. Ktoś powie, ale proszę pana, pan robi to samo. I ja odpowiem, ależ oczywiście robię to samo. Z jedną różnicą. Nie przez dwie minuty i nie w telewizorze. Otóż, kiedy patrzę na to wszystko, jakiś obłęd ogarnął tych ludzi. Po tamtej stronie siedzą panie sfrustrowane, które przestały już celować skarpetki, nie wyszywają serwetek, wzięły się na sposób, będziemy wróżyć. I wróżą, i tłuką tym ludziom głupoty. A kto bardziej wyszczekany, ten lepszy. A już ten król Maciuś pierwszy, który mówi, że ja wiem wszystko najlepiej. Klękajcie narody, ludzie kochani. Przecież to jest dom wariatów. Wystarczy mieć Parkinsona, ręka się trzęsie, wahadełko wziąłeś, ono lata jak śmigło i oczyszczamy z pierwszego pokolenia, z drugiego, trzeciego, wygonimy dziadka, babcię, yy, aha, babcia żyje, no też ją pogonimy. Koszmarne sytuacje. Jakaś pani dzwoni i mówi, proszę pana, moja córka wyjechała do Stanów, czy jej się uda? Proszę panią, oczywiście, że się uda. Proszę o następne pytanie. E, ale chciałabym coś więcej wiedzieć. Uda się, sukces, sukces. No, sukces ktoś osiągnął. Ten, co wydoił kasę, czy ten, co zapłacił. Ktoś ten sukces osiągnął. Najlepiej powiedzieć komuś, w życiu panu nie wyszło, no cóż, bo jest pan przeklęty z szóstego pokolenia przez czwarte, jakaś babcia, jakiś dziadek, sąsiad, sąsiadka i kto tam jeszcze. Co się dało, to pana przekleło, więc panu już w życiu nie wyjdzie. Ale jak pan jeszcze tutaj chwileczkę na linii pozostanie, to moje cudowne wahadełko oczyści pana ze wszystkiego, niczym rozgrzeszenie jak przy konfesjonale. I od jutra będzie pan miał szczęście. No po prostu, no niesamowite. No i biedny człowiek mówi, to proszę mnie oczyścić. Pani bierze wahadełko, lata jej jak śmigło, ona się poci, wydaje dziwne dźwięki, jakby co najmniej miała seks, a nie oczyszczanie, i za chwilę mówi, poszło! Jak pan się czuje? No wie pani co? Coś mi tak po karku chodzi. No niesamowite, słychać. Nie, kochanie, to ja cię dotknęłam. Aha, to żona była przy moim karku. Tym niemniej dziękuję. Tak to, proszę państwa, wygląda.
Cóż mogę dodać? Mogę powiedzieć, że nie znam kogoś kompetentnego po tamtej stronie, normalnego, który by nadawał się, aby nam pomóc. A poza tym porada dwuminutowa przez telewizję jest dla mnie poradą śmieszną i naprawdę, uwierzcie mi, niewiele dającą. Więc tydzień, można by powiedzieć, był normalny, poza smutną dla mnie trochę wiadomością, że odeszła nam Maria Czubaszek. Oczywiście nie była kryształową osobą, można było ją lubić, można było ją nie lubić, ale coś dla nas wniosła. Jej satyryczne programy i jej cięty język zawsze mi się podobał. Trafiała w sedno naszej sytuacji. A cóż, że była kontrowersyjna i czasem mówiła takie rzeczy, że uszy się lekko zwijały, to już jest inna sprawa. Po tamtej stronie na pewno dowie się, że nie wszystko tak wyglądało, jakby sobie to wymyśliła. Ale chcę powiedzieć, że była osobą kontrowersyjną, dziwną, zwariowaną, szaloną, a jednak coś dawała i można było się trochę uśmiać, więc myślę, że po tamtej stronie jakoś ją potraktują być może łagodnie. Jeśli chodzi o mnie, no cóż, parę spraw o zaginięcie, parę kontaktów z zaświatami, ktoś umarł, ktoś odszedł, u mnie jakby rutyna. Natomiast rozglądając się dookoła, widzę tylko, że ludzie nie uśmiechają się, twarze mają wygięte w pałąk, chodzą tak, jakby ktoś im śledziem wybił całą rodzinę. W tramwaju jeden na drugiego jest gotowy pogryźć. Po prostu straszne, koszmarne. Ludzie zachowują się tak, jakby już wszystko mieli gdzieś za sobą, albo ktoś im powiedział, jutro koniec świata. Chociaż może ta sytuacja wywołałaby odwrotny skutek. Wszyscy zaczęliby się bawić, bo przecież jutro nie nadejdzie nigdy, a śmierć to za mało, jak to u James Bonda. Pomyślałem sobie, że będę żartobliwie opowiadał, co się dzieje wokół nas, jak wygląda świat i czy okiem jasnowidza widać lepiej, czy widać inaczej. Myślę, że widać tak samo, tylko wielu ludzi nie chce już nic mówić, wielu ludzi próbuje coś, a ja po prostu mogę sobie mówić, co chcę. Mówią, że jest demokracja. Gdyby komuś się nie podobało i chciał mnie zamknąć, mogę się sam zamknąć, ale na pewno nie tam, gdzie oni by chcieli. Nadal będę robił to, co robię, nadal będę mówił to, co mówię. Być może jestem kontrowersyjny, ale jednego, czego nie znoszę, to dziadostwa, chamstwa i wariactwa. I jeszcze jednego. Robienia z ludzi głupków. Ludzie, nie dajcie się otumanić i zwariować. Myślcie. Ja wiem, czasami boli, ale nawet pomimo bólu, proszę, myślcie, bo to daje nam przyszłość.
Generalnie telewizji nie oglądam, bo teraz w naszej telewizji państwowej tamci są niedobrzy, ci są dobrzy. Ale jak byli tamci, to ci byli niedobrzy, a ci są dobrzy. Stronniczość, nie ma nic ciekawego. No i jak po raz kolejny mam oglądać Rambo, to po prostu mam już dość. Więc oglądam filmy, które ja sobie wybieram, oglądam programy, które ja lubię. Nie powiem gdzie, bo przecież nie będę tutaj zaraz reklamował, ale jest jeszcze gdzieś coś do pooglądania. Generalnie państwówki i telewizji nie oglądam, mam dość głupoty, ogłupiania i robienia ludziom wody z mózgu. A programy są tylko takie: tańcz, śpiewaj, wyginaj się. Im głupszy program, tym większa oglądalność. Ach, no jeszcze bym zapomniał, przecież Eurowizja. Kogo mamy na Eurowizji? Szpasia, który wziął, poleciał sobie. No cóż, jeżeli tacy ludzie mają być autorytatywni i mają mnie reprezentować, to ja się z tego wszystkiego wypisuję. Ogólnie chcę też powiedzieć i politykom. Jeżeli wy macie za misję mnie reprezentować, to ja was bardzo proszę, przestańcie mnie reprezentować. Nie mam ochoty, abyście mnie reprezentowali. Myślę, że większość społeczeństwa dawno już nie ma ochoty, aby właśnie wy, czyli oni, nas reprezentowali. Wracając do Eurowizji, no cóż, jest to konkurs dla mnie bardzo mierny, słabej klasy, a generalnie nic nie wnoszący. Wszyscy krzyczą, że jak wygramy Eurowizję, to będzie ona w Polsce. A ja już się modlę, żeby nie wygrać. Dlaczego? No bo gdzie my zrobimy tą Eurowizję? W Pałacu Kultury? Za mała sala. Wybudujemy nową. <laughs> Ha, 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 aż się uśmiałem. A poza tym, jeżeli zwycięzcą ma być człowiek, który dla mnie wygląda jak wygląda, który sam nie wie kim do końca jest, no proszę was. Kiedyś wydawało mi się, że oceniany jest człowiek za to, co potrafi, jak śpiewa, a nie za to, jak wygląda. No cóż, teraz wygląd jest ważniejszy. No więc dziwadło ubrało się, jak się ubrało i pojechało nas reprezentować. Mnie on na pewno nie reprezentuje, bo ja się pod tym dziwadłem nie podpisuję. A gdyby tak spojrzeć na to mm, okiem jasnowidza, kto wygra Eurowizję, no to w sobotę będzie wszystko wiadomo. Myślę jednak, że Szpasiu nie doleci tam, gdzie chciał dolecieć. Gdyby jednak jakoś udało mu się dolecieć, stwierdzę, że świat zwariował i mamy kolejną Conchitę w lepszym wydaniu. Gdzieś nawet widziałem na portalu, leży Conchita na łóżku i mówi: przyjeżdżaj, Szpasiu, jestem gotowa. Dziękuję Państwu za wysłuchanie opowieści o minionym tygodniu. Co przyniesie następny tydzień, zobaczymy. Nie omieszkam jednak poopowiadać trochę. Dziękuję i życzę miłego wieczoru, jeśli ktoś słuchał to wieczorem, lub miłego dnia, jeśli ktoś słuchał tego rano.